I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how.
Siema, siemanko! Znajdujemy się dzisiaj na działce 4-hektarowej i dzisiaj sadzimy dwie odmiany. Obydwie są sadzeniakiem własnym. Jedna odmiana to jest Rudolph, którą obecnie sadzimy. Natomiast kolejna odmiana, która pójdzie na tej działce, będzie odmiana Excellency. Obie odmiany są z centrali nasiennej Agrico Polska. No i co? Zaczynamy od Rudolfa. Rudolfa sadzimy tyle, ile mamy. Tutaj myślę, że gdzieś jest go około pewnie 8-9 ton. Sadzeniak kalibrażowo jest dość, dość duży, także wielkiego obszaru nim raczej nie zasadzimy. Natomiast Excellency jest sadzeniakiem akurat w naszym przypadku dosyć drobnym, także myślę, że tam kawałek jakiś w miarę taki sensny powinien się zasadzić. Z kolei wszyscy mówią, że duży kalibrażowo sadzeniak jest mocnym ziemniakiem, mocnym sadzeniakiem i teoretycznie powinien dać większy plon. Natomiast te małe sadzeniaki to tak większy obszar można zasadzić, niekoniecznie pewnie dadzą nie wiadomo jak duży plon, no ale wszystko się okaże w trakcie. Mamy już tutaj część pola zasadzonego. Myślę, że nie no, jeszcze połowy na pewno nie mamy. Jeszcze na pewno nie. Ale myślę, że jak teraz dojedziemy do brzega, to półtora to już powinno być, 1,5 hektara na pewno zasadzone. Trochę muszę tutaj pilnować tych sadzeniaków, ponieważ No ta sadzarka jest już leciwa, co prawda no dobra jest sadzarka, nie ma co tu na nią narzekać, natomiast brakuje jej kilku udogodnień i trzeba trochę się przyłożyć przy sadzeniu. Gdzieś tam złapię podwójne sadzeniaki w jeden kubełek, no ale to czasami i tak się zdarza. Nic na to nie poradzimy. Żeby miał nową sadzarkę, to można wymagać nie wiadomo co, a jak się ma sadzarkę leciwo, no to niestety jest jak jest, no ale mówię, nie ma co narzekać, bo sadzarka jest luks. Jak widać po drodze, jak znajdę jakiś kamień taki większy, to wrzucam go na bok, dojeżdżamy do brzega, kamień wyrzucam i jakoś powoli robota idzie. O, i to tak. Aha, sadzeniak akurat ten w tamtym roku był kupiony świeży z centrali. Cały big bag wysadziliśmy, no i tam może z 1,5 tony wykopaliśmy do sprzedaży, a reszta to się urodziła z tego big baga. Została zwieziona do piwnicy. Kalibrażowo, jak widać, duże, małe, duże były krojone na pół, na trzy części, średnie, mniejsze w całości na sadzeniach. No i działamy.
Sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist and we Tearing down this place, off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs,
<clears throat> Dobra, wysadziliśmy już Rudolfa. Wyszło go tam niecałe 3 hektary. Obecnie sadzimy kolejną odmianę. Jest to odmiana Excellency. Sadzeniak też własny. Jak widać, sadzeniak jest kalibrażowo dużo mniejszy od tego Rudolfa. No ale tutaj była taka sytuacja, że po prostu ten sadzeniak był odbierany przy okazji wybierania kalibrażu jadalnego. No i siłą rzeczy jest kalibraż mniejszy niż było to w Rudolfie.
Sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.